Cześć, to Basia xx. Dzisiaj wam pokażę moją stadninę koni nowej odsłony. Tak, tutaj jest siodlarnia. Zdejmę dach od siodlarni. Tak, tutaj jest pojemniczek, to jest stary bandaż, lonża, szczotka, tak, już wam pokazuję. O, znalazłam taką szczotkę. Może nie jest najlepsza, no ale ważne, że jest. A, poczekajcie, ona powinna być tu, ta szczotka. I tu jest zepsuty sprzęt. Tak, leży, tutaj jest siodło od westernu, siodło od skoków i o głowie od skoków, o głowie od westernu. Nagroda dla konia, nagroda dla człowieka, owiki i tutaj teczka. Tutaj są medale w tej szafeczce dla koni, a tu medal dla człowieka. Tutaj jest ta przywiązana konia. Jeszcze tutaj są konie prywatne. Zaraz wytłumaczę, dlaczego tam jest Rubin. Tu jest kotek. Drugi kotek. Trzeci. I czwarty. Tutaj tak. Są krzyżaczki jeszcze dwa, bo reszta jest na tym, na ujeżdżalni. A tam dojdziemy później. Tak, tutaj właśnie ta leży szczotka. I tak, Zuzia osiodłuje Arabię na jazdę. Tutaj jest kantar i derka Galaktyki. Czyli ta, która teraz tam jeździ. To jest boks Galaktyki, boks Rubina. Wzięłam tu Rubina, ponieważ, że jakby tak to ująć, Rubin jest bardziej taki do rekreacji, a Texas, ten, który był wcześniej, Pinto, to on jest taki bardziej do westernu. Gdybym ja kiedyś miała dostać tego faceta od westernu, to właśnie dałam mu Texasa, dlatego teraz tak wzięłam. I wszystkie konie prywatne mają derki i kantary z gumek. Ale to już mówiłam w pokazywaniu wam nowych rzeczy. No to on ma tam swój boks. To jest sprzęt Kasi, sprzęt Emilii. Tutaj jest Liliana i Fany, czyli dwie klaczy Haflinger. I tylko u mnie klaczy, te dorosłe konie mają kantary. I tutaj jest też Haflinger. Ta.
Calypso i Malina. Malinka. Ale patrzcie, jak się złożyło. Tu są dwa kamarz, a tu są haflingery. Tak się śmiesznie złożyło. Tutaj jest posąg, drugi posąg. A i nagrywam to 10 grudnia 2015 roku. Tutaj są króliczki, to już tam znacie imiona. Tu piesków też znacie imiona. Jej dałam w końcu Ochanti, a jej tamtej, o tej to jest piesek, a tamta to jest suczka, czyli Buba, a to jest, wiecie jak on tam miał Meksyk. Tak jakoś tutaj są ogólnie roczniaki, to jest Pasan Clydesdale, Iskra Appaloosa, Zepcio Zeberka, Milka Tinker, Shira Shire, Arabika Arab. Tu jest ten, czekajcie, o, Arabika Arab, tu jest Knabstrup, jak on miał? Zeus, tak, zmieniłam imię. Są psy, których też znacie imiona. To jest Plamek, Kimi, Tennessee Walker, Plamek to Pinto, a tu jest ta Ametyst, Kamarsz. Tu jest ten wybieg dla koni prywatnych, tu jest dla kuców, kucyków, roczniaków i klaczy ze źrebakami. Tu wybieg, o tu ten. A i tutaj są jeszcze tabliczki, możecie sobie, czekajcie, możecie sobie zatrzymać. O, i sobie przeczytać, bo nie będę traciła czasu. Ale oczywiście tu jest, oj, sorry, to moja siostra. Tutaj jest dalej ta oferta. Moja siostra jakby co to była. Tylko się nie odzywa, bo jest mała. Tak, urodziła mi się siostra niedawno. Tutaj jest... Tak, ona siedzi cicho oczywiście, no nie? Tutaj jest biurko, krzesło, łóżko, takie łóżko i jedzenie tutaj dałam <clears throat> i taki dywan. Tutaj są ogłoszenia, już trochę stare. A tutaj jest to dalej to z paszą, dalej nie mam tego pudełka. A to dostałam, a to wcale nieważne. <laughs> Tu jest kafe, one mają tu żłób i Olimpia, czyli ogólnie tutaj Hanowery. Tu też Hanowery, Chorwacja i sekretariat. I ogólnie wszystkie konie prywatne oprócz Galaktyki nie jeżdżą dzisiaj, bo dzisiaj miały zawody, więc tak trochę ten. Tu jest puste, są dwa boksy takie oczekiwające. A, jeszcze zapomniałam Wam pokazać. Tutaj Emilia prowadziła. <laughs> Klacz Falabella, kupiłam ją dzisiaj, czyli tą datę, którą mówiłam. Ona jest, czekajcie, o. Ona jest taka fajniutka, taka słodziutka, taka milutka, taka malutka, ale też jest czasami wredna. Dobra, czekajcie. Okej, założę to. Już mam, robię na co odwal się. Dobra, trudno, najwyżej nie będzie trzymała. Koń, będzie gania konia, krótko mówiąc. To jest parking. O, moja siostra akurat wyszła, dobra, mniejsza. Tutaj Eltora, tak, zmienia imię. Ja po prostu mi się te imiona podobały. Dlatego tak. A, to są takie bardziej najpodporządkowane konie. I ta właśnie Eltora, czyli ta, jest taką przywódczynią całej tutaj ogólnie stadniny, jeżeli chodzi o wyjście na wybieg i tak dalej, to ona tutaj rządzi. To jest, tak to jest Eltora, Rosalia, to jest Andaluzyjska, Anubis to jest ta śląska raczej, śląska, Artemida to jest ta klacz, Spirit to jest ten Lusitano, Rafa i Texas. Patrzcie. Jestem smutny, nie jestem prywatnym koniem. Smutny. Dobra, mniejsza. Wiem, mam dzisiaj taki dobry, wyjątkowo humor, ale no cóż, no sorry, że to światło, ale takie jest troszeczkę, bo jest ciemno ogólnie. Tu jest Rafa i tu Texas. Nareszcie moja siostra wyszła. Tu jest Isis Fire, jeszcze nie mają prywatnego, znaczy nie są jeszcze tak aż tak prywatne, ale no. To jest pusty boks, w którym nikogo nie ma. A tu jest Kora i Arabia. Arabia jest siodłana. Szczotka leży oczywiście. <clears throat> Tutaj są Phil, czekolada, white i szara. A tutaj jest boks Falabelli. One są bardzo <laughs> fajne. Kasia wyprowadza Blankę. Ale patrzcie, to jest the best. O.
Zrobiłam takie coś, czekajcie. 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 Sorry, tylko muszę to ściaśnić. O. Zrobimy taki jakby kaganiec. Ona tego nie ma na cały czas oczywiście, tylko jak będzie miała być wyprowadzana, to ona będzie musiała mieć takie coś zakładane, bo kantar się ogólnie na nią nie mieści. Ale to jest, że tak powiem, taki dla niej nie ko jest tylko. A i ją też dostałam razem, kupiłam sobie ją razem dzisiaj z jej mamą. O, jest ona tutaj wyprowadzana, Blanka. A tamta to jest Bajka. Ale tutaj jest jeszcze imię Ciapek, ale niedługo sobie właśnie kupię ogiera. Tutaj tak, Nadia. Tak, Nadia wyprowadza czarnego księcia, bo idzie skakać, tak jak mówiłam, że te prywatne konie są ogólnie zmęczone. Tutaj jest tabliczka. Tutaj jest Rosa i Chanti, Dragon i Gwiazdor. To są Islandy, a tu Fildusia. Tutaj